A gdzie jest akcja? No nie wstydź się, to są ludzie. Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Zabieramy Was dzisiaj na wycieczkę. Póki co smacznej kawusi, a jedziemy do Amsterdamu. Podobno stolicy designu, czego jeszcze? Wody, kanałów, rowerów, no, tulipanów, ale tulipany...
Tulipanów.
Nie, to jest najważniejsze.
To Ania, inicjatorka całego wyjazdu i jak widać znaczenie życia.
Co jest najważniejsze?
A.
<laughs> O, oprócz tego <laughs> czerwone latarnie.
Słuchajcie, to Francja.
W Amsterdamie też.
Paryż. Paryż, a czy też? To ja nie wiedziałam.
Krótki lot, jesteśmy w Amsterdamie. Przylecieliśmy dosyć późno wieczorem, ale jeszcze na ostatni moment zdążyliśmy do sklepu z antykami, który mieści się w samym centrum Amsterdamu. Bardzo fajne miejsce, ogromny wybór przeróżnych rzeczy, ale oczywiście wyrzucili nas, bo zamykali. Nie pozostało nam więc nic innego, jak cieszyć się urokami miasta i czekać na kolejny dzień.
Dzisiaj zabieramy Was na targi designu, które odbywają się tutaj co roku, właśnie w tym okresie. E, słuchajcie, no Amsterdam zachwyca, zachwyca od samego początku, pomimo tego, że jest weekend i w weekend jest bardzo dużo ludzi tutaj. E, było to na początku dla nas troszkę przerażające, natomiast no, do tego wszystkiego się idzie przyzwyczaić. Natomiast słuchajcie, bez rezerwacji nie zjecie obiadu w jakiejś tam fajnej restauracji. E, ciężko jest również w ostatniej chwili zarezerwować jakikolwiek hotel czy pokój w centrum Amsterdamu. My jesteśmy troszkę na uboczu. E, wiadomo, że im dalej od centrum te mm, hotele są w równie fajnym standardzie, ale za e, troszeczkę niższe ceny. E, nasz hotel zobaczycie, e, pokażemy Wam go, bo faktycznie e, warto, warto zobaczyć, jak Holendrzy e, urządzają te swoje przestrzenie. E, robią to naprawdę dobrze. Kanały, architektura Amsterdamu, no mnie powala na kolanach. Autentycznie zapraszam Was, bądźcie z nami, pokażemy Wam, jak tu jest pięknie.
Hotel, w którym nocowaliśmy, to budynek z początku dwudziestego wieku o bardzo ciekawej historii i nie zawsze łatwej. Na początku był siedzibą firmy transportowej, później jednak więzieniem, szpitalem psychiatrycznym i szkołą dla trudnej młodzieży.
Z uwagi na zabytkowy charakter budynku, architekci, osoby pracujące nad wystrojem i wyposażeniem wnętrz musieli zadać sobie sporo trudu, żeby zachować oryginalne elementy, takie jak kafelki o różnych fakturach, różnych rozmiarach, różnych wzorach, połączyć je z nowoczesnym, z nowoczesnymi elementami, żeby jednak hotel ten sprawiał wrażenie świeżego, przytulnego, no i odrobinę oczywiście luksusowego, żeby goście czuli się naprawdę dobrze. Jak myślicie, chyba wyszło im nie najgorzej. W tym pokoju na przykład została zachowana oryginalna mm, stara wanna i piękna drewniana mm, szafa lekarska.
Jesteśmy na pchlim targu, na takim targu staroci, który się odbywa tutaj cyklicznie co miesiąc, raz w miesiąc, nie, co tydzień. Tak, Rafał? Sobota, niedziela, tak, tak nam e, mówili. Mieliśmy lekkie problemy, słuchajcie, e, bo poruszaliśmy się taksówką, gość nas w zupełnie inne miejsce, ale trafiliśmy. Ale mamy bardzo mało czasu, bo znowu o dwunastej musimy być na tym, e, na tych targach designu, bo tam też są godziny wejścia. Natomiast to jest tutaj ogromne. Na pierwszy rzut oka już widzimy, że, że rzeczy są takie E, fajne, po prostu fajne. Postaramy się Wam szybko coś pokazać i zmykamy na te targi designu. Chodźcie.
Aha. Jaki fajny. <laughs>
Gdybyśmy nie przylecieli samolotem, to na pewno kilka rzeczy z tego targu wróciłoby z nami do domu. Poza tym targ odbywa się w starej stoczni, więc bardzo industrialne klimaty. Nam się bardzo podobało.
Chodź tam. Czekaj, od początku. Bo my teraz jesteśmy... O! O, jakie to są fajne rzeczy. No i słuchajcie, jesteśmy w miejscu, do którego chcieliśmy właśnie przyjechać. Po to generalnie jesteśmy w tym Amsterdamie, czyli hala wystawowa z Icon Design. Wejdziemy do środka, pokażemy Wam, postaramy się pokazać jak najwięcej tego dobra, które na pewno czeka na nas w środku. Kolejka przed wejściem, no niemiłosierna, ale nie tylko my tam chcemy wejść. Chodźcie, zapraszamy Was serdecznie.
Na początek jeszcze powiem Wam, że cała hala wystawowa jest w charakterze bardzo industrialnym, co według nas tylko dodawało uroku całej imprezie. Natomiast bilety można było kupić w zależności od godziny, na którą się chciało wejść do środka, ponieważ te bilety z wcześniejszych godzin były po prostu droższe z uwagi na to, że odbywała się tu również sprzedaż, a im wcześniej, to tym więcej przedmiotów można było kupić takich wyszukanych. Im później tych przedmiotów było coraz mniej. My wchodząc koło południa już widzieliśmy popakowane rzeczy, a osoby sprzedające i, i kupujące piły szampana, żeby uczcić świetne transakcje.
Zwierzątka ze skóry umieszczone w kopułkach.
Tutaj widać właśnie kopułki szklane, o których mówiłam chwilę wcześniej, ze zwierzątkami zrobionymi ze skóry naturalnej. Bardzo ciekawie to wyglądało. Mnie również zainteresował wcześniej manekin taki treningowy ze skóry naturalnej. Kosztował jedyne tysiąc pięćset euro. W ogóle jeżeli chodzi o ceny, no to takie, wiecie, na europejskim poziomie. Natomiast było mnóstwo bardzo ciekawych przedmiotów, a co najfajniejsze, to przedmioty naprawdę w większości przypadków można znaleźć już w polskich sklepach z takimi rzeczami właśnie vintage czy z designem. Na przykład ten świecznik możecie kupić u, u nas w sklepie, jak również Thinking Man Chair, krzesło takie metalowe, które będzie w dalszej części filmu.
Maar juist, ik vind het mooi omdat je het zo, zo mooi erin kan leggen. Op die manier.
De overkant.
En de lamp.
Teraz po tych emocjach designowych nie pozostaje nam nic innego, jak zostawić Was na niecałe dwie minutki w kanałach amsterdamskich. Amterdam to i muszą być tulipany. Teraz już nie pozostało nic innego, jak kupić jakieś podarunki do domu. Oczywiście nie w coffee, w coffee shopie. Zostaliśmy przy czekoladkach.
I to już koniec naszej przygody amsterdamskiej. Słuchajcie, za nami jeszcze piękny widok na kanał, na ich fantastyczne domki, które w ogóle krzywią się w każdą stronę i zastanawiamy się, jak oni tam mieszkają i dlaczego one się jeszcze nie zwaliły. E, oczywiście zachęcamy Was do e, subskrybowania naszego kanału, bo już niedługo zobaczymy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące naszego wyjazdu do Amsterdamu, targów designu, targów staroci, które tam odwiedziliśmy, czy sklepów z antykami, śmiało piszcie w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpowiemy.